Ja jak to robię, to czuję, że robię coś nadludzkiego. Jestem Kamila i trenuję pole dance. Pole dance to jest akrobatyka przy drążku pionowym z elementami tańca, z elementami gimnastycznymi. W pole dance jest w ogóle wiele rodzajów samego pole dance'u. Takie najbardziej popularne to jest pole art, pole sport i exotic. Ja najlepiej czuję się w pole arcie, bo lepiej właśnie się czuję, kiedy mogę coś zinterpretować. Nic nie musi być takie idealne w punkt, tylko może być moje i nawet jak coś by mi miało nie pójść po mojej myśli, to ja sobie dotańczę, to dointerpretuję po swojemu. Wymarzone figury na pewno mam, no ale najważniejsze to jest branie udziału w zawodach, bo to nawet nie chodzi o osiągnięcie czegoś na tych zawodach, ale sam po prostu proces przygotowania, że to jest nowa piosenka, nowa choreografia i nowa jakaś tam historia, jakieś emocje. I potem ten udział w zawodach jest takim podsumowaniem tego. To są takie mini spektakle i to jest strasznie przyjemne. Możliwości są tak nieskończone, że co chwilę się pojawia coś nowego, ktoś wymyśla jakąś nową figurę, jakieś nowe przejście. No i właśnie to jest w tym fajne, że ja nie jestem sportowcem wyczynowym, a te wszystkie rzeczy mogę robić i nie ma dla mnie chwilowo <laughs> żadnych ograniczeń, żebym cały czas robiła progres. I to jest naprawdę niesamowite.